Któż jak Bóg? Czasami człowiek bardzo czeka na cud. Specjalistką od cudów jest święta Rita. To właśnie ta święta patronka jest dzisiaj z nami w sposób szczególny. Dlatego chciałbym się z wami dzisiaj pomodlić do świętej Rity w sprawach trudnych i beznadziejnych. W chwili ciszy wpiszcie w komentarzu imiona, problemy, intencje, które chcecie zanosić przez wstawiennictwo świętej Rity. Niech jej wstawiennictwo pomoże nam w przeżywaniu tego wszystkiego, co trudne i bolesne. Niech jej postawa doda nam odwagi do znoszenia cierpienia. Zapiszcie w komentarzu imiona, intencje i prośby. Kyrie elejson, Chryste elejson, Kyrie elejson. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Wspomożycielko wiernych, módl się za nami. Święty Ojcze Augustynie, módl się za nami. Święta Moniko, módl się za nami. Błogosławiony Szymonie, módl się za nami. Błogosławieni Janie i Hugonie, módlcie się za nami. Błogosławiona Mario Tereso, módl się za nami. Święta Rito, oblubienico Krzyża Świętego, módl się za nami. Święta Rito, mężna małżonko, módl się za nami. Święta Rito, silna matko, módl się za nami. Święta Rito, litościwa wdowo, módl się za nami. Święta Rito, niewiasto przebaczenia i pokoju, módl się za nami. Święta Rito, mniszko augustiańska, módl się za nami. Owocem ducha jest miłość. Twe życie, Rito, było nią przepełnione. Wyproś ją dla nas. Owocem ducha jest pokój. Twe życie, Rito, było nim przepełnione. Wyproś go dla nas.
Owocem ducha jest cierpliwość. Twe życie, Rito, było nią przepełnione. Wyproś ją dla nas. Owocem ducha jest przebaczenie. Twe życie, Rito, było nim przepełnione. Wyproś je dla nas. Darem ducha jest czystość. Twe życie, Rito, było nią przepełnione. Wyproś ją dla nas. Darem ducha jest lojalność. Twe życie, Rito, było nią przepełnione. Wyproś ją dla nas. Owocem ducha jest samokontrola. Twe życie, Rito, było nią przepełnione. Wyproś ją dla nas. Owocem ducha jest nadzieja. Twe życie, Rito, było nią przepełnione. Wyproś ją dla nas. Święta Rito, święta od spraw niemożliwych, będziemy Ciebie kochać. Święta Rito, adwokatko w rozpaczliwych przypadkach, będziemy Cię czcić. Święta Rito, perło Umbrii, będziemy Ciebie chwalić. Święta Rito, wzorze świętości, chcemy Cię naśladować. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Święta Rito, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Ojcze Niebieski, Ty dałeś świętej Ricie udział w męce Chrystusa. Udziel nam łaski i siły do znoszenia naszych cierpień, abyśmy mogli głębiej uczestniczyć w misterium paschalnym Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Jeżeli otrzymałeś jakąś łaskę za przyczyną świętej Rity, napisz o niej w komentarzu. Przez wstawiennictwo tej wielkiej świętej niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Święta Rito, módl się za nami. Któż jak Bóg?